Na pewno cieszy, że cieszy to, że wygraliśmy przeciwko takiemu mocnemu przeciwnikowi, bo do tej pory w lidze nie graliśmy powiedzmy z tą taką ścisłą czołówką z, powiedzmy z zeszłego sezonu i, i bardzo zależało nam na tym, żeby przeciwko temu mocnemu zespołowi również wygrać i, i gdzieś rozpocząć jakąś tam serię powiedzmy naszych lep, lepszych meczów takich w, w lepszym wykonaniu i, i pokazać to, że że to był trochę wypadek przy pracy, trochę może ten koronawirus, ale nie chcemy się tym tłumaczyć, więc, więc powiedzmy, że po prostu mieliśmy gorszy okres i, i te dwa tygodnie przerwy, które mieliśmy, na pewno pozwoliły nam dobrze przetrenować i, i osiągnąć taką formę, jaką możemy teraz prezentować. Zbliżają się coraz bardziej również te mecze Ligi Mistrzów i, i chcemy, żeby ta nasza dyspozycja rosła, żeby odrobić też tą stratę, którą mamy do, do czołówki ligi, żeby, żeby gdzieś tam być w tej, w tej czołówce powiedzmy przed playoffami i, i mam nadzieję, że, że już nasza dyspozycja będzie szła tylko w górę. Na pewno cieszy dostanie statuetki i takie wyróżnienie, ale myślę, że najważniejsze są trzy punkty, i, bo sezon jest jeszcze naprawdę długi i na pewno to cieszy, ale najważniejsze są zwycięstwa, a nie, a nie statuetki.
Wynik, nasza gra były, za, były, są zadowalające, więc e, jesteśmy zadowoleni. E, pokazujemy dobrą formę, pokazujemy, że, że, że mamy potencjał. Mam nadzieję, że ten e, ciężki okres już za nami i teraz już będzie tak to wyglądało. Ja myślę, że wszyscy musimy się przyzwyczaić lekko, że, że ten sezon tak będzie wyglądał, właśnie tak jak mówisz, trochę wahań. Cieszmy się, że gramy, cieszmy się, że mamy fajne spotkania takie jak te. Jeżeli mówisz, że się podobało, to, to tym fajniej. Na pewno będzie to troszkę inaczej wyglądało niż zawsze. I myślę, wraz z unormowaniem sytuacji na świecie <laughs> gra w lidze również będzie się normowała i będzie na coraz wyższym poziomie. Nie będę oszukiwał, jak zawsze wszyscy oszukują, że ten mecz był dla mnie jak każdy inny. Były dodatkowy smaczek, bardzo chciałem ten mecz wygrać, co się udało przeciwko swojemu byłemu klubowi, udowodnić coś sobie, nikomu, nikomu innemu, tylko sobie. Jestem bardzo zadowolony, że udało nam się wspólnie ten mecz wygrać.
Liczyliśmy na pewno na trochę więcej i chcieliśmy zagrać jeszcze lepiej. No dwa sety były takie, no dwa, trzy w sumie sety były takie naprawdę na styku i no i tak jak mówię, no tutaj dwa, dwa punkciki decydowały. Ten, ten, szkoda tego na pewno trzeciego seta najbardziej, gdzie, gdzie naprawdę było na styku, walczyliśmy, a to jednak, jednak Warszawa e, zdoby-, wygrała tego seta i koniec końców mecz i trzy punkty zgarniają, więc to, to nie jest fajne. Tutaj jeszcze w, w końcówce wypadł Grzesiu Łomacz i, i, i to też gdzieś nas trochę zmroziło, no bo sport sportem, granie Graniem w lidze, ale zdrowie jest najważniejsze i jak widzisz, że, że kolega ci słabnie, no to jednak nie jest fajnie i też trudne zadanie dla naszego drugiego rozgrywającego. A mimo wszystko ten set gdzieś tam, gdzieś tam pociągnęliśmy, szkoda, że się tak zerwaliśmy w końcówce. Kilku chłopaków nie miało kowida i no, modlimy się, żeby, <laughs> żeby nas nie nawiedził znowu, bo no, ten sezon jest szalony, dziwny. Ja jeszcze też trochę prywaty wrzucę od siebie, że smutno, bo gramy w Warszawie, zawsze to była trochę większa adrenalina i, i radość dla mnie, bo, bo granie w domu sprawia ogromną przyjemność i zawsze jacyś znajomi mogli przyjść i przychodzili, i rodzina. No a tutaj tylko wszyscy oglądają w telewizji, więc to taki mamy sezon. Trzeba to przeżyć i grać dalej, ile się da.